Powiesz coś?
Witam moi drodzy. Pozdrawiam Andrzej z Maroka. Pozdrawiam koleżanki, kolegów, całą rodzinę.
Co tam? Który dzisiaj mamy, powiedz? 12 grudnia
Dzisiaj mamy właśnie 12 grudnia 2017.
2017.
Piękna pogoda, 22 stopni ciepła. A w Polsce ile?
Z -2.
Minus 2. Także zapraszamy do Maroka.
Jakieś zdrówko czyjeś?
Właśnie.
Piwko masz i co jeszcze?
Piweczko i drineczki, whisky, whiskacze, wszystko za darmo.
I whisky. Wszystko za darmo tam w barze. Pijemy aż im zabraknie.
Aż po prostu, aż zabraknie.
Aż im zabraknie.
Ale tutaj nic nie zabraknie. Także pozdrawiam.
Nie zdrówko popij.
Zdrówko.
Tam jeszcze mamy może jakie? Atlantyckie? Czy co to?
Jeszcze jest morze.
Atlantyckie to jest morze, czy Atlantyk to jest?
Atlantyckie.
Atlantyk. To jeszcze z Atlantyku nagramy dla was pozdrowienia.
Atlantyk. Siemano.
Siemano. <laughs>